Ho, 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 widzowie, Krasnal Wojtek wita w kolejnym odcinku. Będziemy mieć krótki odcinek zaczynający nam tydzień z Porsche. Będziemy mieć trzy filmiki po kolei z różnymi Porsche. Zaczynamy od firmy, której raczej unikam, Time Micro i ich podejście do R W B. Time Micro robi jej niezliczone spółki, krzaki. Robią całkiem dobre technicznie samochodziki, czasami nawet bardziej niż bardzo dobre, ale są po pierwsze nielicencjonowane, tak jak tutaj zobaczcie. Nie znajdziemy nie tylko informacji o licencji, ale nie znajdziemy informacji o tym, jaki to jest dokładnie model R W B. I ma jeszcze Time Micro tą dziwną, w moim odczuciu, wadę, że robi straszliwie dziwne malowania. Tutaj jest dziwne malowanie, ale to jest bardzo słynne japońskie malowanie tsunami. Ja go właśnie wziąłem dla tego malowania, szczególnie że mamy tutaj jeszcze do pary figurkę. Jest pani w kimono z tym samym wzorem. I ja zbieram morskie obrazy i stwierdziłem, że fajnie byłoby mieć akurat te Porsche. Tutaj mamy panią razem z kawałkiem blutaka. Jakbyśmy musieli przykleić. Tego blutaka jest tutaj na kilka figurek, co mi się przyda, bo mam trochę figurek. Wprawdzie mam i blutaka, ale po co będę u siebie zaczynał, jak tutaj mam kawałek do wykorzystania. Zaraz wyciągnę tą panią, uda mi się otworzyć. To nie jest takie proste. No i tak jak Wam mówiłem, lubię morskie obrazy, więc dlatego tutaj to wybrałem. A jest nawet sukces, udało się otworzyć. Jest to jeden z bardziej znanych japońskich obrazów. Tsunami. Pani jest w kimonie z podobnym wzorem. I zobaczcie, ta figurka jest nawet niezła, widzicie?
Nieźle to wygląda, a później zobaczymy, jak to wygląda razem. Tajemnica odnośnie tego, jaki to jest model, rozciąga się nawet na tą metalową tabliczkę. Wiemy tylko, że to jest siedemset osiemnaście dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, ale jaki model Porsche lub R W B to już nie znajdziemy. Co do jakości, to Wam mówiłem. T Micro potrafi robić nawet znacznie bardziej dokładne i skomplikowane modele niż to, a szczególnie jej firmy córki. Mamy nawet oczko do holowania, mamy tutaj znaczek, który chyba jest metalowy, ale ręki bym sobie nie uciął. Światła nieźle wykonane, plastikowe wkłady, łącznie z tymi bocznymi. Wprawdzie tutaj troszeczkę krzywo jest, ale zawsze będę podkreślał, że to, co widać przy trzykrotnym powiększeniu, jest znacznie trudniejsze do zobaczenia naszym nieuzbrojonym okiem, ale wzorem Grześka z kanału z modelami jeden czterdzieści trzy rajdowymi, jeżeli są jakieś wady, to warto by było powiedzieć. Mamy wycieraczki, które są oddzielnym elementem, ale są bardzo prostym elementem. Mamy całkiem fajnie zrobione kółka, nawet z imitacją tarcz hamulcowych i zacisków, chociaż w trzykrotnym powiększeniu widzimy, jak proste to jest. Ale jest, no to trzeba powiedzieć. Oczywiście gumowe opony, lusterko ma wklejoną odblaskową taką folijkę i to działa, bo można zobaczyć fragmenty samochodu. Z tyłu podobnie. Wydech nawet nieźle zrobiony, tablica rejestracyjna, fajnie zrobione światełka. Ten tył kaczy kuperek jest ciekawy. Mamy tutaj, to jest wklejone, tego się nie da otworzyć, a w niektórych z nich da się otworzyć. Tu widać nawet, jak jest to wklejone. W tym modelu chodzi o coś innego niż pokazanie silnika. Z tej strony mamy też krzywo wklejoną ostrości, wracaj. Tutaj tą szybkę od lusterka.
No w tej skali nie do końca się dziwię, no powinno to być zrobione nadal lepiej, ale lepsze coś takiego. Znów w skali jeden sześćdziesiąt cztery, jak łączymy normalne te, to zobaczcie, aż tak bardzo to się w oczy nie rzuca. Zwłaszcza, że rzadko kiedy będziemy to od tyłu oglądać. Środek trudno powiedzieć, co tam jest, bo wszystko jest czarne i słabo to widać. Poza tym, że jest klatka bezpieczeństwa i że kierownica jest leworęczna. No to tyle odnośnie tego samochodziku. My sobie jeszcze ustawimy tutaj tą figurkę. Ona nawet stoi bez problemu. I zobaczcie, to całkiem nieźle razem wygląda. Mnie się podoba, dlatego mnie to skusiło. Jaka jest Wasza opinia o tych samochodzikach od Time Micro? Ja wiem, że sporo osób to kupuje, szczególnie w różnych dziwnych malowaniach, które nie zawsze pasują do tego samochodu, ale osoby biorą, bo malowanie jest słynne. Nie zawsze nawet wiedzą, y, słynne, ale z jakiej marki i z jakich pojazdów. Czasami są prawidłowe malowania tych R W B, Time Micro i spółki córki robią olbrzymie ilości. Mamy nawet takie z łomianek, tak, tak, bo my mamy jednego z kilku tunerów, którzy mają licencję na to i są powiązani. Technicznie ten jest nieźle wykonany, nie był nawet drogi, a potrafią być bardzo drogie z uwagi właśnie na popularne malowania, no bo skoro ludzie zapłacą, to dlaczego by nie zażądać więcej kasy. To wszystko w tym pierwszym filmiku. Życzę Wam wszystkiego najlepszego, oby Wam kolekcje rosły, oby satysfakcja z Waszej kolekcji też rosła. No i do zobaczenia niedługo w kolejnym filmiku o Porsche. A i jeszcze przypomnienie, pod filmikiem będzie link do filmiku konkursowego. W momencie, kiedy ten filmik się ukaże, konkurs jeszcze nadal będzie trwał, więc być może ktoś się skusi i weźmie udział. To wszystko w tym filmiku już tak. Naprawdę. Do zobaczenia niedługo. Cześć.